Good morning, pomidor, y, znaczy kartofel, znaczy...
Ziemniak.
<laughs> Kupię sobie ziemniaka. No, yy, witam was, moi drodzy, bardzo, bardzo serdecznie. Z tej strony mówi y, do was Transportowy Domin. Dzisiaj jest ze mną też K R T, jak, którego, którego mogliście właśnie zobaczyć.
Czyli ja.
No i dzisiaj jesteśmy po raz kolejny w tym samym miejscu, co w czasie naszego pierwszego spotkania, y, które nastąpiło dawno, dawno temu w odległej galaktyce.
siedemnastego kwietnia dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku. O godzinie...
Taka prawda.
Nie pamiętam jakiej.
<laughs>
Znaczy się... E,
Taka prawda.
a zaraz się okaże o tej godzinie, bo mam chyba jeszcze oryginalne wideo.
No i dzisiaj, moi drodzy, jak możecie zobaczyć, w niskiej jakości oczywiście, bo przybliżenie, no to wiadomo co robi. Yy, no. Tutaj stoi nasz Autosan ulubiony siedem osiem zero zero, który
O, dobra, już wiem. Pierwsze spotkanie było siedemnastego kwietnia dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku o godzinie czternastej trzydzieści jeden.
pozdrawiają K R T N Transportowy Domin Spółka Akcyjna. Pierdol. No. I moi drodzy, no, jesteśmy właśnie w zajezdni Ostrobramska, żeby podziwiać tego pięknego Autosana, moi drodzy. No.
Prawdopodobnie w lipcu powinienem już opuścić zajezdnię i wyjechać na jakąś linię.
Tak, w, li w lipcu, w lipcu to już na pewno opuści zajezdnię, zwłaszcza że zaczną się też kolejne dostawy. No, poprzednim razem, jak polowałem Autosana na Włościańskiej, a potem na Redutowej, no, czekałem na Płowieckiej na sto czterdzieści pięć, no i wtedy zobaczyłem Autosana, który y, wjeżdżał już do zajezdni. I jak się okazuje, to był wjazd już na stałe. I teraz już na zawsze będzie gościć tutaj w naszej zajezdni.
Gdy po raz pierwszy przyjechał, stał pod y, siedzibą y, Z T M-u na Grochowskiej, gdzie potem myknął koło moich praktyk. Potem gdzieś tam zajechał, ale był na utracie jako linia nocna, gdzie brat Paweł spotkał. Potem z kilka tygodni później ja polowałem, byłem dać tutaj i go nie było. Pojechałem na Włosiańską i następny <laughs> natrafiłem na niego. Był, stał i widziałem jego piękną dupkę ziemniaczaną.
Aha.
<laughs>
<laughs> Od tego gadania romantycznego zachciało mi się na wolę. Dobrze, moi drodzy, no to teraz tylko czekać, aż wyjedzie. Wczoraj jeszcze zobaczyłem ten wóz o dwudziestej dwadzieścia pięć, jak wracałem od babci. No, ale niestety nic tutaj już nie mogłem zwojować, ponieważ już zaczęła, zaczęła się robić kolejka autobusów do y, hali obsługi codziennej, no i niestety y, przy okazji to było ciemno i po prostu już nie miałem okazji nagrać. Ale dzisiaj zapropon- zaproponowałem K R T, żeby się ze mną spotkał.
No, żebyśmy obejrzeli sobie te cudo. A już za miesiąc, dokładnie. Nie wiadomo na jakiej linii, ale na...
Nie wiadomo, że w ogóle wyjedzie. <laughs>
Ta, ale na pewno na jakiejś linii yy, nagramy Autosana.
Obs obsługiwanej przez osobę oczywiście.
No oczywiście, bo tutaj jest złącze L N G. Pamiętajcie.
Ja pamiętam do dzisiaj debiut Solarisem gazów rok temu. Przegubowce na sto szesnaście bodajże jedna sztuka, na sto osiemdziesiąt dwa i chyba na pięćset trzy, nie pamiętam. A solówki to sto czterdzieści, nie, na pewno dwieście dwa, które nagrywałem. Na pewno moje debiutanty to jest cztery trzy jeden jeden na dwieście dwanaście i siedem siedem zero dwa na sto szesnaście.
Aha. No dobrze.
Co to Autosana nie wiadomo.
Dobrze. Yy, dzisiaj był ze mną informator K R T.
Czyli ja, bilet do kontroli.
<laughs> Ta, dzisiaj ubrał się odświętnie oczywiście, bo miał zakończenie roku, natomiast z drugiej strony, z drugiej strony to jest kanor.
To nie jest właściwie to ubranie, tylko zwykłe.
Gdyby nie ta czerwona czapka. Ale poza tym to jest, to jest kontroler.
Bilety do kontroli.
<laughs> A to mój nowy fryz. Jeszcze będą niebieskie okularki w sobotę. No, także to był dzisiaj już mój ostatni film. Jutro live, przypominam, z Google Street View o godzinie dziewiętnastej ruszamy z Bielska Białej w kierunku ko- y, Kołobrzegu przez stację Tychy, Katowice, Warszawa Zachodnia, Warszawa Centralna, Warszawa Wschodnia, Mława, Gdańsk Główny, <laughs> Sopot, Gdynia Główna, <laughs> Wejherowo, Lębork, Słupsk, Koszalin.
Przez stację, do stacji, przez stację. Train, train.
No i moi drodzy, trzymajcie się, do zobaczenia i na razie.